T V Podkarpacie kropka P L.
Żołnierze dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich świętowali piętnastolecie Polski w NATO. Z tej okazji na terenie batalionu przy ulicy Dąbrowskiego w Rzeszowie zorganizowano pokaz sprzętu wojskowego. Były wozy pancerne, haubice, moździerze i czołgi, które największym zainteresowaniem cieszyły się zwłaszcza wśród najmłodszych.
Najbardziej mi się podoba tutaj broń, czołgi i różne samochody.
Mi najbardziej spodobał się czołg.
Który?
Czołg średni.
Mhm. I co jeszcze?
I y, bronie, bo były takie y, duże i ciężkie.
Chciałabyś być żołnierzem?
Mhm, bardzo.
Najbardziej stąd podobały mi się czołgi, działa, działa samobieżne, karabiny i no, duże rzeczy, kłady, takie rzeczy.
Ale a powiedz, byłeś w czołgu?
No, byłem. Duże miejsce, zależy w jakim czołgu. Zale- no, bo w małym jest oczywiście mało miejsca, w takim średnim trochę więcej i w dużym najwięcej.
W uroczystym apelu z okazji piętnastolecia Polski w NATO wzięli udział wojewoda podkarpacki oraz przedstawiciele marszałka województwa i Urzędu Miasta Rzeszowa.
Polska już piętnaście lat aktywnie uczestniczy w strukturach NATO, które jest naszym współczesnym gwarantem bezpieczeństwa i pokoju w świecie. Spoglądając dziś na nasz kraj przez pryzmat historii, należy uznać, że żyjemy w okresie, który jest wyjątkowo korzystny dla naszego bezpieczeństwa narodowego. W oparciu o sojusz wojskowy z zachodnimi partnerami i w obliczu braku zagrożeń z zewnątrz mamy niepowtarzalną szansę na to, by w pokoju budować demokratyczne państwo, nowoczesne społeczeństwo i gospodarkę opartą na wiedzy.
W czasie uroczystości jedenastu żołnierzy otrzymało Gwiazdę Afganistanu. Apel zakończył się defiladą pododdziałów dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich oraz pokazem musztry paradnej w wykonaniu Orkiestry Wojskowej z Rzeszowa. piętnaście lat temu Polska przystąpiła do NATO. W tym czasie armia podlegała procesowi modernizacji i reorganizacji. Dotyczy to także dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich, której żołnierze należą do elitarnych polskich jednostek i regularnie biorą udział w misjach międzynarodowych, na przykład w Iraku czy Afganistanie.
Pierwszą taką misją była misja w Albanii, była to misja krótka. Następnie Kilkunastokrotnie uczestniczyliśmy w misji w Kosowie, poprzez Irak do dwukrotnie, gdzie główne siły brygady wystawiały, wystawialiśmy w Afganistanie, czyli w czasie szóstej i trzynastej zmiany polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie. No była to misja najtrudniejsza, misja, na której nasza dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich poniosła również ofiary, bo zginęło w niej dwóch naszych żołnierzy.
Polska wstąpiła do NATO dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, w tym samym czasie również Czechy i Węgry. Obecnie do NATO należy dwadzieścia osiem państw, najmłodsze to Albania i Chorwacja, które przystąpiły do sojuszu w dwa tysiące dziewiątym roku.
T V Podkarpacie kropka P L.